Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Deadpool i Wolverine nadal w sklepie. Powróciły skiny i itemy od Deadpoola. Powróciła Stranger Things. Skiny z Adidasa to samo. Piraci z Karaibów nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Powróciły skiny z Akademii. Zestaw uliczna kijobójczyni nadal w sklepie. I mamy nową emotkę, czyli kołysane kroczki za pięćset. Tak się tutaj prezentuje. Pieseł za tysiąc pięćset. Gryzak za pięćset. Hał hał za trzysta. Przybornik psiaka za dwieście. Zestaw Złoty Król to samo. Zestaw Morskie Głębiny za dwa tysiące. Głębinowa Dominatorka za tysiąc pięćset. Głębinowy Niszczyciel za tysiąc pięćset. Kilof Krakena za pięćset. Nautilus za tysiąc dwieście. Wariatuńcio za pięćset. Z nogi na nogę za pięćset. Zestaw Grobowy Kruk za dwa tysiące dwieście. Grobowy Kruk za tysiąc pięćset. Grobowe Skrzydła Kruka za tysiąc dwieście. Przeklęty Półksiężyc za osiemset. Te skiny nadal w sklepie. Endo to samo. Centio nadal w sklepie. Zestawy F N C S-owe to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Pakiet zadań awansu manekina z pustkowia to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Metallica nadal w sklepie. Zestaw Lego to samo. Powrócił głębinowy grzebacz i zestaw latarnia Lokiego. Nie ma już dzisiaj ikon, malowań i barwnego stylu dekoracje. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemaneczko.